Cześć, tu Karol z Kołem Się Toczy.
I zapraszamy Was do Toskanii, regionu słynącego z nietuzinkowych średniowiecznych miasteczek, mnóstwa świetnych rowerowych tras, ale przede wszystkim z widoków tak malowniczych, że aż prawie nierealnych. Toskania to sporej wielkości region zajmujący tę część Włoch. Powierzchnią zbliżony jest do województwa zachodniopomorskiego, a jego głównymi miastami są Florencja czy Piza, do której dolecieliśmy z Katowic i gdzie zjedliśmy sobie pizzę z ananasem. Natomiast jeśli Toskania kojarzy Wam się z takimi widokami albo takimi, to koniecznie, tak jak my, musicie przemieścić się trochę na południe w okolicy Sieny, bo właśnie tam mieści się ta kultowa część Toskanii pełna delikatnych pagórków, winnic, cyprysów i niesłychanego klimatu.
Jak się domyślacie, za bazę wypadową obraliśmy Sienę, a dokładniej rzecz mówiąc taką oto agroturystykę na jej obrzeżach. I właśnie stąd wyruszymy sobie razem z Wami na kilka wycieczek po okolicy, a także kilka razy użyjemy pociągu, aby przemieścić się ciut dalej w jeszcze piękniejsze miejsca Toskanii, jak chociażby do Val d'Orcia, regionu będącego takim prima sort, wisienką na torcie Toskanii, creme de la creme tutejszych okolic.
Ale to za chwilę. Na pierwszy ogień zapraszamy w przeciwną stronę, do odwiedzenia dwóch naprawdę świetnych i klimatycznych miasteczek. Na start dojechaliśmy pociągiem i zaczynamy z miasta Poggibonsi, a do przejechania mamy jakieś 65 km. Trasa bardzo przyjemna, delikatnie pagórkowata, pojawiają się też pierwsze winnice i aleje cyprysowe, a praktycznie od samego jej początku cały czas widać nasz pierwszy punkt programu pierwszej wycieczki. San Gimignano to średniowieczna perełka Toskanii, której nie da się pomylić z żadnym innym miastem. Już z oddali wyrasta przed nami niczym gotycka Fata Morgana. Smukłe wieże wznoszą się ponad wzgórzami niczym kamienne palce wyciągnięte ku niebu. To właśnie dzięki nim miasto nazywane jest potocznie Manhattanem średniowiecza.
Geneza ich powstania jest co do zasady prosta, gdyż bogate rody, przynajmniej oficjalnie, budowały je w celach obronnych, zaś nieoficjalnie miał to być symbol bogactwa i potęgi. Miało ona tak trochę symbolicznie dominować nad tą całą biedotą w dole, a mówiąc bardziej kolokwialnie, no wielkość miała wtedy znaczenie. Ta chora rywalizacja swoje apogeum osiągnęła w XIII-XIV wieku, a kamiennych wież starczało tutaj aż 72, co wyglądało naprawdę irracjonalnie. No i nikogo chyba nie dziwi fakt, że San Gimignano znalazło się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO.
No dobrze, jedziemy dalej, a to przez kolejne uprawy winorośli, a to trochę kurzącymi się szutrami, a to z innymi urozmaiceniami. Zaś jeśli chodzi o UNESCO, to Toskania szczyci się największą ilością takich miejsc spośród wszystkich włoskich regionów. Jest ich tutaj aż 8 i obok San Gimignano jest to także Florencja, Pisa, Siena, ale także Pienza oraz cały region Doliny Val d'Orcia, na który czekamy najbardziej, a który będzie nieco później.
A kolejnym świetnym miejscem na naszej trasie jest Monteriggioni. Małe miasteczko o wielkiej historii, zaklęte w pierścieniu średniowiecznych murów. Wygląda, jakby ktoś naprawdę postawił na wzgórzu koronę z kamieni.
Monteriggioni uznawane jest za jedno z najlepiej zachowanych średniowiecznych miast Włoch. Jest to forteca doskonała. Zbudowane w XIII wieku przez Sieneńczyków, czyli mieszkańców Sieny, miało strzec granic przed mieszkańcami ekspansywnej Florencji. Do dziś Monteriggioni otacza 14 wież strażniczych i niemal w całości zachowany monumentalny mur obronny. Patrząc na nie z lotu ptaka ma się naprawdę wrażenie, jakby czas tutaj stanął, a historia wstrzymała oddech.
No i jednego, czego nie mogę pojąć, to dlaczego to miasteczko nie jest wpisane na listę UNESCO. No przecież jest przepiękne, klimatyczne, ale może właśnie dzięki temu takie klimatyczne zostało, czego o tych innych UNESCO-wych miastach powiedzieć nie można. Zaś nasza kolejna trasa prowadzi przez Crete Senesi, jeden z najbardziej widokowych regionów Toskanii, zwłaszcza uznawany jest przez takowy przez fotografów przyrody. Nowa funkcja tak w Kołem się toczy. Kieszonki można zamontować od frontu, bo w elektryku, w którym nie ma koszyka na bidon, łatwiej będzie sięgać po piciu.
Crete Senesi to w wolnym tłumaczeniu sieńskie gliny, czy też gliny z regionu Sieny. Nazwa ta pochodzi oczywiście od tutejszych ilastych glin, które w części tego regionu nie sprzyjają zbytnio roślinom. Co nieco tutaj rośnie, jakieś trawy, krzaki, jednak w jego centrum praktycznie nie uświadczy się drzew, poza pojedynczymi, które walczą o przetrwanie z tą nieprzyjemną okolicą. Stąd też region ten nazywany jest często jedyną włoską pustynią, co jednak nie jest prawdą i z geograficznego czy też geologicznego punktu widzenia nie jest to pustynia.
Minusem tej trasy z pewnością jest to, że za bardzo nie ma gdzie odpocząć w cieniu. A przy tych 34 stopniach to jest naprawdę masakra. Ale korzystając z tego przepięknego i coraz bardziej lepiej prezentującego się widoku, musimy sobie powiedzieć kilka ciekawostek o tutejszym kulcie rowerowym. Wiadomo, Włosi kochają rowery, ale mam wrażenie, że tutaj w Toskanii to szczególnie. I w sumie mnie to za bardzo nie dziwi, bo Toskania to istny rowerowy raj. Posiekana jest ona niczym koperek do niedzielnego rosołu wieloma różnymi trasami rowerowymi.
A najciekawszymi i zarazem najbardziej znanymi trasami Toskanii są Toscany Trail, L'Eroica oraz Strade Bianche. I podczas tej wycieczki śmigamy sobie w większości trasą Toscany Trail. I przyznać się muszę, że ta pętla Toscany Trail była moim pierwszym wyborem i bardzo chciałem ją przejechać. No niestety wiąże się to ze spaniem w różnych miejscach, z jazdą na ciężko, z całym sprzętem, ładowarkami, z wszystkim. No a ze względu troszeczkę na stan fizyczny Marty musieliśmy zmienić plany, co w sumie wyszło spoko. No i sobie po prostu z jednej bazy wypadowej, czyli Sieny, jeździmy po okolicy.
I to jest dobry moment na dosłownie kilka kadrów ze Sieny. Co prawda nasze zwiedzanie miasta ograniczamy głównie do restauracji na koniec każdego dnia, ale żeby nie było aż tak ignorancko, to musicie wiedzieć, że Siena w średniowieczu rozwijała się tak mocno, że przez chwilę próbowała konkurować z samą Florencją.
Jednym z dowodów tej potęgi miało być chociażby rozbudowanie katedry, tej za mną, do rozmiarów większych niż jakakolwiek katedra w Europie. Z różnych powodów się jednak nie udało, a jedyną pozostałością tych planów jest właśnie to za mną, tak zwane fasciatone, czyli fragment jednej ze ścian tejże niezbudowanej świątyni. Ale oczywiście sercem miasta Siena jest, słuchajcie, rynek Piazza del Campo w kształcie muszli. I powiem wam, że nawet w weekend, w sobotę, jest całkiem luźno. I tak też zapamiętałem to w sumie, jak byłem tutaj 10 lat temu, byliśmy o zmierzchu, pierwszy raz jak byłem we Włoszech wtedy, to naprawdę była rewelacja, byliśmy tutaj praktycznie sami. Także bardzo polecam. Niemniej, co do tego rynku, uznawany jest on za jeden z najwspanialszych takich przykładowych średniowiecznych rynków w Europie i znany jest przede wszystkim w świecie ze słynnej gonitwy koni.
Jeśli czekacie już na krajobrazy Val d'Orcia, to jeszcze chwila cierpliwości. Najpierw przed nami jeszcze jeden fascynujący wypad po okolicy. Trasa jest ponownie asfaltowo-szutrowa, zaś krajobraz jest znacznie bardziej zielony i górzysty. Głównym celem było nie spalić się żywcem w tym upale, poza tym dojechać do miasteczka Lecchi in Chianti na obiad, zanim będzie siesta. No a także zobaczenie uroczego zameczku Castello di Brolio.
No i przy tej okazji kilka słów o kolejnej z tutejszych kultowych tras, która zwie się L'Eroica, co w tłumaczeniu dosłownym znaczy heroiczny. Jest to trasa dla prawdziwych pasjonatów kolarstwa i zarazem chyba najciekawsza z tutejszych imprez kolarskich w całej Toskanii.
Nie jest to, proszę ja Was, wyścig, ale taki bardziej rajd rowerowy i nie chodzi tutaj, aby wygrać, ale by się po prostu dobrze bawić. Jest to podróż sentymentalna i estetyczna. L'Eroica to pewnego rodzaju nostalgiczny powrót do przeszłości, taki hołd składany dawnym czasom. Aby wziąć udział w tym rajdzie, trzeba obowiązkowo posiadać rower sprzed 1987 roku. Musi on mieć stalową ramę, czy też linki na zewnątrz. Zaś sam rowerzysta musi mieć wełnianą koszulę, a dodatkowo najlepiej takie skórzane retro gogle i charakterystyczne dla dawnych czasów nakrycie głowy. W zeszłym roku w imprezie tej brał udział 8000 osób, zaś sama trasa no, nie jest łatwa, jak zresztą widać po tych tutaj pagórkach. Dystans do przejechania to jest 200 km w ciągu jednego dnia, zaś suma podjazdów to 4000 metrów, co w połączeniu z tymi <laughs> retro rowerami, takimi no pewnie nie takim sprawnym jak te nowoczesne, no jest pewnego rodzaju wyzwaniem.
To, co widzieliście na poprzednich ujęciach, to był właśnie wspomniany zameczek, który leży w otoczeniu takich pięknych górek. Zaś kończąc temat L'Eroiki i trzeciej wycieczki, myślę, że to świetna opcja dla pasjonatów kolarstwa, zwłaszcza tych, którzy większą radość czerpią z samej jazdy, aniżeli z rywalizacji, a także dla tych, których misją jest zwracanie uwagi w komentarzach innym, że trzeba jeździć w kasku. Tam to będziecie naprawdę w siódmym niebie. Czas na perłę Toskanii, region doliny rzeki Orcia, czyli Val d'Orcia. Jest to niesłychanie widokowa okolica, przyciągająca bezsprzecznie najwięcej turystów spośród wszystkich części Toskanii i w ogóle nas to nie dziwi.
Nasza dzisiejsza pętla poprowadzona jest też przez jedną z trzech ostatnich kultowych tras. Trasę, która bazuje w dużej części na L'Eroice, a nazywa się Strada Bianche, czyli w wolnym tłumaczeniu białe szutry, białe drogi.
A to rozumie się już samo przez się. Jest to trasa w sporej części terenowa, pociągnięta po białych toskańskich szutrach, zaś kończy się na głównym placu Sieny, Piazza del Campo. I to jest już profesjonalny wyścig kolarski z prawdziwego zdarzenia, w którym to startują wszystkie gwiazdy światowego kolarstwa. Natomiast nasza pętla to łącznie blisko 70 km, które zataczamy przez najbardziej widokowe okolice doliny Val d'Orcia. Zaś na pierwszy ogień poszedł odcinek pomiędzy miastem Buonconvento a Pienzą.
Natomiast jeśli Toskania byłaby obrazem, to można powiedzieć śmiało, że Pienza byłaby jej podpisem. Jest mała i niepozorna z daleka, z bliska zaś olśniewa kompozycją, harmonią i historią, która zaczęła się od jednego człowieka i jednej wielkiej idei.
Nazywał się on Silvio Piccolomini, a później znany był też jako papież Pius II. Silvio, zanim jednak został papieżem, postanowił przekształcić swoją niewielką miejscowość w modelowe miasto według założeń renesansu. Proporcjonalne, funkcjonalne, piękne. Czy mu się udało? Ja tam się na architekturze nie znam, ale znawcy uznają od tamtej pory Pienzę za renesansowy ideał miasta. A UNESCO wpisało je na swoją listę, także mniemam, że projekt się powiódł.
No i dzięki tym przepięknym tutaj krajobrazom nie powinno dziwić, że Dolina Val d'Orcia była tłem do naprawdę dużej ilości filmów. Kręcono tutaj sceny do takich filmów jak chociażby Angielski Pacjent, Zmierzch, Batman, Inferno, Hannibal, czy najbardziej znany ze wszystkich Gladiator. Pewnie kojarzycie tę scenę, kiedy tutaj wracał na chatę już pod koniec filmu, muskając pięknie, jak tu wszyscy turyści w okolicy, <laughs> łany zbóż. I swoją drogą w ogóle to pole ponoć obsiano pszenicą wtedy specjalnie na potrzeby właśnie tej sceny. Nie wiem, czy to prawda, no bo dalej jest obsiane, a już filmu dawno nie kręcą. Jest tak obsiewane rok do roku, także może taka miejska legenda. No musicie przyznać, że niesamowite są te toskańskie cyprysy. Nie wiem, czy jakikolwiek inny region na świecie kojarzy mi się z nimi tak bardzo. Pytanie jednak, skąd one się tutaj wzięły? Oczywiście są one nasadzone celowo przez człowieka w większości. Od wieków traktowano je jako takie naturalne znaczniki w toskańskim krajobrazie. A to sadzono wzdłuż dróg dojazdowych do willi, gospodarstw, a to wokoło kościołów, cmentarzy czy też klasztorów. Używano ich też jako takie znaczniki graniczne pomiędzy działkami, pastwiskami czy majątkami ziemskimi. I takie też przeznaczenie miała najpewniej ta tutaj grupa cyprysów niedaleko miasteczka San Quirico d'Orcia. Bo ani tutaj żadnej willi, ani cmentarza, ani też pastwiska. A swoją drogą, tak sobie jadąc przez tę dolinę Val d'Orcia, pokazuje ona, nie powiem jak bardzo bezmyślna jest masowa turystyka. I żeby nie było, ja się też bardzo w to wpisuję. No bo odwiedzam te w sumie wszystkie takie pocztówkowe miejsca, gdzie są oznaczane jako must see. Jednak często po przybyciu na ich miejsce zastanawiam się w sumie po co. Idealnym takim przykładem jest właśnie ta tutaj za mną kapliczka. Ani nie jest ona jakaś wybitnie architektoniczna, zwłaszcza po tym, co już widzieliśmy wcześniej, ani nie jest też jakimś wielkim zabytkiem, no bo zbudowano ją w sumie w XIX wieku, co w porównaniu z każdą inną kamienicą w Toskanii jest taką właściwie no, nówką, prawie że nieśmiganą. No i nie jest też jakoś spektakularnie położona. No okej, jest tu ładnie w okolicy, trzeba przyznać, no ale takich miejsc to już minęliśmy dziesiątki, jak nie setki, a ta właśnie tutaj kapliczka Jest naprawdę tak totalnie, totalnie oblegana przez wszystkich, którzy się tutaj po Val d'Orcia kręcą. Jest w wszystkich przewodnikach jako takie miejsce must see. Czemu? Nie wiem.
Toskanię polecamy, choć sprawdźcie sobie dwa razy prognozę pogody. Lepiej odwiedzić ją w maju, a później dopiero jesienią. My byliśmy w czerwcu i te 34 stopnie i bezchmurne niebo dzień w dzień zniszczyło nas totalnie. To tyle. Dzięki za uwagę. Ja polecam niezmiennie swoją książkę Rower to jest świat, a także nową książkę Góry to jest świat wszystkim osobom, które chciałyby jakoś podziękować za tworzenie filmów i wesprzeć kanał Kołem się Toczy. No i zachęcam do zostawienia łapki w górę i posłania filmu dalej. Dzięki za dotrwanie do końca. No i widzimy się w kolejnych, już bardziej górskich filmach.